Zapraszamy na kolejny dzień na Morzu Śródziemnym, po którym pływamy na statku Celestyal Journey. Dzisiaj zawitamy do Kusadasi, nadmorskiej miejscowości w Turcji. Dzień zaczęliśmy śniadaniem w restauracji bufetowej. Wybór duży, niczego nie brakuje, tylko kawa nam niezbyt smakowała. Potem czas na relaks na basenach. Atrakcji dużo, bo już o 10 była nauka tańca bachata, potem zumba, a na koniec żonglerskie pokazy barmanów. Dzisiaj skorzystaliśmy też ze spa. Jeśli mieszkacie w pokojach z balkonami, wstęp jest bezpłatny. W jednym pomieszczeniu było jacuzzi, łaźnia parowa i podgrzewane fotele do relaksu. W kolejnym znajdziecie sauny suche, osobne dla mężczyzn i kobiet. Jest też pokój relaksacyjny. Można się poczęstować wodą lub herbatą ziołową i odpoczywać z pięknym widokiem na morze. Wspólną wycieczkę po Kusadasi, jednym z najpiękniejszych kurortów nad Morzem Egejskim. Statek przybył do portu około 13, więc czasu nie było dużo. Można się było wybrać na zorganizowaną wycieczkę do antycznego Efezu. Koszt to 70-80 euro od osoby. My z niej nie skorzystaliśmy.
Dopływamy do Kusadasi. Tutaj z tyłu za nami jest zamek i na wyspie Ptasiej. Tam gdzieś jest słynna plaża Lady Beach, na którą pojedziemy. A w mieście oczywiście są bazary, na których można zrobić świetne zakupy. I tam teraz jedziemy.
Ważne, pamiętajcie, że w Turcji nie skorzystacie z bezpłatnego roamingu. My kupiliśmy kartę eSIM Varialo za 5 euro i aktywowaliśmy ją przed nocą, będąc jeszcze w Grecji.
Lunch przed opuszczeniem statku na zwiedzanie Kusadasi. Leciutki. O, taki mamy widok. Piękny.
Jeszcze szybki lunch w tawernie na statku i ruszamy. Najpierw pojechaliśmy na słynną Ladies Beach, gdzie czekał na nas złocisty piasek i turkusowa woda.
To bus, który nas zawiózł do Lady Beach. Ladies Beach.
Dolmus, czyli minibus numer 5, jedzie z portu na plażę około 15 minut. Koszt to 25 lir tureckich, czyli trochę ponad pół euro od osoby. Płatność tylko gotówką. My wypłaciliśmy pieniądze w bankomacie.
Na plaży w Kusadasi niestety na Lady Beach mnóstwo ludzi. Woda zimna, ale ludzie się kąpią.
Niestety na plaży było naprawdę sporo ludzi, więc jeśli szukacie ciszy i spokoju, lepiej wybrać się tutaj poza sezonem.
Co, Krzysiu? Pełna plaża.
Tak.
Więc wylądowaliśmy znowu w jakimś barze na piwie i cydrze, tak? I obowiązkowej kawie po...
Tak jest. Turecku tym razem.
Tym razem po turecku. A taki mamy super widok. To są meze. Typowa restauracja nadmorska w Kusadasi. I plaża. I co, zapłaciłeś?
Zapłaciłem.
Dzięki. To idziemy dalej sobie. Idziemy sobie na bazar Kusadasi w Starym Mieście.
Następnie przemieściliśmy się do Starego Miasta, serca Kusadasi. Spacerując magicznymi uliczkami, trafiliśmy na lokalny bazar, który tętnił życiem i kolorami. Co można kupić? Znajdziesz tu bogactwo świeżych przypraw, oliwki, suszone owoce, domowe słodycze takie jak baklawa czy lokum.
Większa część bazaru.
Oprócz jedzenia natkniesz się na ręcznie tkane dywany, torby, biżuterię, ceramikę, pamiątki, perfumy i naturalne kosmetyki. Pamiętajcie potargować się ze sprzedawcami. To część lokalnej tradycji.
Idziemy w kierunku meczetu w tej chwili. Cały czas jesteśmy na uliczkach tutaj miasta, gdzie sprzedają różne ciuchy, torby, ale generalnie wszystko jest to samo.
Większość produktów to podróbki znanych marek. Nas nie zachwyciły, więc zrobiliśmy głównie zakupy spożywcze.
Odpływamy z Kusadasi. Jutro Kreta.
Kusadasi zachwyca różnorodnością, od złocistych plaży po przygody w tętniącym życiem starym mieście. Dzisiaj kolacja w restauracji ze Smoked Olive. Wszystko pyszne, wybór dań wystarczający. Jeśli w cenie macie piwo i wino, to wyboru nie ma, ale proponowane wino czerwone i białe były całkiem dobre.
Dzisiaj ryba maki maki. Krzysiu już zaczął zajadać.
Nie.
Befsztyk z wołowiny.
Dzisiejszy show, czyli Grand Circus, odpuściliśmy. Jutro Kreta, czas się wyspać. Jeśli lubicie takie klimaty, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał, by nie przegapić kolejnych podróżniczych inspiracji. Zapraszamy do dalszego oglądania.
Jesteśmy w Heraklionie. Do portu przybyliśmy około 10:30.
Jesteśmy przy wyjściu z portu w Heraklionie. Można tutaj sobie wynająć na przykład taksówkę. Można wypożyczyć samochód. Port w Heraklionie. To jest akurat port jachtowy, tak? Port jachtowy. Tam w tle jest
Tak. Tu możesz sobie kupić wodę i prąd.
marina, mamy zamek, przepraszam, twierdza w Heraklionie.
Udaliśmy się pieszo do centrum miasta. Trasa to około 30 minut.
Życie rybaków w Heraklionie przygotowują swoje łodzie do wypłynięcia. Wyszliśmy właśnie z katedry świętego Tytusa. Jest to kościół został zbudowany w X wieku za czasów bizantyjskich. Został on wielokrotnie przebudowywany, między innymi w okresie weneckim, pełnił funkcję katedry, a za czasów Turków był meczetem. Ostatecznie po trzęsieniu ziemi został odbudowany w stylu neoklasycystycznym i z elementami orientalnymi i bizantyjskimi. A zobaczyliśmy tam też ciekawą rzecz, a mianowicie srebrną trumnę świętego Tytusa, w której przywieziono czaszkę w 1966 właśnie świętego Tytusa. No i inne relikwie tam się również z Wenecji przywieziono.
Z Wenecji dotarła tutaj.
Tak jest. Tutaj są od razu ładne, fajne knajpki. A sam kościół wygląda tak. Przed nami wenecka Loggia w Heraklionie. I ryneczek.
Wenecka Loggia. Teraz czas na lody. Ten Artisan Da Vinci Sono. Idziemy dalej. Lody były pyszne. Lodziarnia Da Vinci, pamiętajcie.
Kawa też.
Tak, grecka kawa również. Najlepsze.
Tylko ma być słodka.
A najlepsze lody to dubajskie lub pistacjowe. Zbliżamy się do katedry świętego Minasa w Heraklionie. Jest to największy kościół na Krecie. Teraz jesteśmy pod katedrą świętego Minasa na Krecie. Jest to główna prawosławna świątynia tutaj, a sam Minas jest patronem miasta,
Jest to jedna z największych świątyń w Grecji.
a największa na Krecie, prawda? I została ona zbudowana pod koniec XIX wieku. I chodzi taka legenda między innymi, że w czasie II wojny światowej została zrzucona tutaj w czasie bombardowania bomba na katedrę, ale nie wybuchła. I że to prawdopodobnie sam święty Minas, który wskazał zresztą miejsce według tradycji, gdzie wbudowano tą świątynię, ochronił miasto przed właśnie swoją tą świątynię przed zniszczeniem. Obok jest malutki kościółek, tak zwany mały Agios Minas. Zaraz zobaczymy. O tutaj. Idziemy zobaczyć, czy tam, ponoć tam też są fajne freski, a w ogóle w tym kościele były mega freski, prawda, Krzysiu?
Tak, bardzo ładne.
Bardzo ładne freski i trzy żyrandole, które tutaj naprawdę bardzo ozdobne, piękne żyrandole.
Całe.
Jesteśmy na placu za katedrą w Heraklionie. Widok dzieci bawiących się na tle antywojennych haseł bardzo nas zszokował.
Uliczki Heraklionu. Można kupić rybki, buty, handmade.
Heraklion nas pozytywnie zaskoczył. Klimatyczne uliczki, ciekawe świątynie i piękne kamienne fontanny. Zakupy można zrobić dużo lepsze niż w Kusadasi i wcale nie jest drożej.
Oliweczki, raczki kreteńskie. Moglibyśmy kupić. Też słoiki. Dobry. Podoba Ci się tutaj?
Ładne miejsce. Posejdona można sobie kupić.
Drzewko oliwne miałeś powiedzieć, że można kupić.
Drzewko oliwne również i można wywieźć takie drzewko i posadzić sobie w ogrodzie.
Autobusem miejskim numer 6 spod fontanny Bembo pojechaliśmy na plażę Ammodara. Cena biletu to 2 euro od osoby. Ludzi na plaży niewiele. Wypożyczenie dwóch leżaków i parasola to koszt 10 euro.
Ta woda, więc się musimy iść kąpać, bo woda cieplutka. Idziemy w tej chwili na obiad do tej ładnej restauracji przy plaży Amodara Beach. No dobrze, co tam zajadasz, Krzysiu? Sałatkę grecką?
Sałatkę grecką, sałatkę warszawską, grecką, sałatkę królewską.
Tak. Siedzimy sobie w takiej bardzo klimatycznej knajpce. O. I sobie zajadamy.
Odpływamy.
Po powrocie na statek Sail Away Party, kolacja bufetowa i spektakl w teatrze. Dzisiaj show w rytmie Ameryki Łacińskiej.
Tiene la clave de cualquier generación, en el alma de mi gente, en el cuero del tambor y en las manos del conguero, en los pies del bailador yo viviré, ahí estaré, mientras pase una comparsa con mi rumba cantaré. Bailando, bailando, cuerpo mío llenando los sitios, subiendo y bajando.
Toda cansado meu amor. Quiero ver esa dona caminando pelo salão se com seu vestido rendado e assim.
Potem pokaz ekipy. Oj, działo się działo.
Watch! Watch!
Na koniec atrakcyjne drinki, a trzeba przyznać, że barmani są tu naprawdę świetni i drinki przygotowywane przez nich pyszne. Ceny od 9 do 15 euro plus podatek 18%. Polecamy Blue Bar. I to koniec na dzisiaj. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał, by nie przegapić kolejnych dni podróży po greckich wyspach.